Obiecałem, że nagram coś z amerykańskiego piekiełka przynajmniej raz w tygodniu, a jako że D J Vance zapodał taki tłusty bit nam dzisiaj, no to aż wstyd tego nie przeczytać wam i nie omówić, prawda? Mamy artykuł z Business Insider. Kulisy wizyty Vance'a na Grenlandii. Chodzili od drzwi do drzwi. Zanim sobie przeczytamy samą treść artykułu, to takie króciuteńkie wprowadzenie. Otóż, moi drodzy, co ma U S of A, przynajmniej U S of A Trumpa, do Grenlandii? Nie wiem, czy zauważyliście, ale U S of A coś tak bardzo mocno i Kanadą, i Grenlandią się interesuje. O co chodzi? No jak nie wiadomo, o co chodzi, to o pieniądze i ziomeczkarstwo z Rosją chodzi. Jeżeli dobrze kojarzycie okres zimnej wojny, no to teoretycznie na północy coś tam sobie jakieś okręty podwodne pływały, różne rzeczy robiły, ale jakichś tam bardziej poważnych rzeczy, no to nie było, głównie z tego powodu, że inne, bardziej ciekawe rzeczy na południu się działy. I jedna i druga strona doszła do wniosku, że zamrożony ocean to nie jest dosyć atrakcyjne pole działań i może zająć się warto innymi sferami. Natomiast w tym rozdaniu, które mamy dzisiaj, partnerstwie Rosji, U S A pod wodzą Trumpa, które nastąpiło bez zaskoczenia wśród ludzi, którzy wiedzieli, że Donald Trump już od dłuższego czasu, od pierwszej swojej kadencji nazywał Putina nice guy, człowiekiem na miarę swojego narodu, prawdziwym wodzem, przywódcą, potężnym partnerem, potencjalnym partnerem Ameryki. Ten sojusz nie jest zaskoczeniem. Administracja Trumpa zobaczyła sobie mapkę i wpadła na pomysł, że można sobie robić kontakty handlowe przez samiusieńki północny czubek naszego globu. Tym pięknym sposobem U S of A maga może mieć kontakty handlowe z potężną Rosją i tutaj się to ale pojawia NATO. A dokładniej O Canada oraz Dania, a będąc bardziej precyzyjnym, Grenlandia, która no, jest częścią Danii i tak samo jak Kanadzie, dosyć średnio im się podoba koncept bycia kolonią amerykańską. Amerykańscy nacjonaliści są bardzo zaskoczeni. Wierząc swoim propagandystom, że to jest tylko taka lwacka propaganda, że tak naprawdę to ich wszyscy uwielbiają, próbowali zrobić szajs z Kanadą. Nie wyszło. Proamerykańskie partie dołują w sondażach i wszystko na to wskazuje, że struktury demokratyczne, chcąc wybić się, zyskują popularność, napierdzielając w U S of A Trumpa. Okej, z Kanadą nie wyszło, trzeba dojechać ich cłami, Ale z Grenlandią to na pewno teraz wyjdzie, ponieważ, jak to mówi piosenka, we all live in America i każdy tym Amerykaninem chce być, a już na pewno typowy Inuita. No i nie zgadniecie, D J Vance, który wszystkim wciska True American Christian Values oraz nakazuje nosić garnitur i dziękować, wybrał się na Grenlandię. A jak to wyszło? <laughs> No cóż, przeczytajmy. Przedstawiciele administracji U S A mieli według lokalnych mediów chodzić od drzwi do drzwi na Grenlandii, by znaleźć mieszkańców, którzy zgodziliby się na odwiedziny D J Vance'a i jego żony. Nie znaleźli nikogo, kto chciałby takiej wizyty. Ze współpracy z delegacją U S A w ostatniej chwili wycofała się też lokalna firma turystyczna.
Tie, tylko tutaj warto dodać, że oni pojawili się w samym środku dnia pracującego. Jeżeli idą do pracy, to i tak nikogo nie przyjmę. Obojętnie, czy mi podejdzie pod drzwi papież, Donald Tusk, Jarosław Kaczyński czy Adrian Zandberg. Bo po prostu mnie nie ma. A jeżeli pracuję na home office, to wypierdzielać i jestem zajęty. I to samo w sobie, już nie róbmy aż takiej afery, nie wychodzi z tego, że tak bardzo ludzie ich nienawidzą, chociaż w mojej ocenie też. Ludzie, którzy mieli czas na ten czas, nie skorzystali z niego, żeby zadać pytanie gościowi, jak to jest penetrować kanapę.
Podobnie jak firma Tupilak Travel. Zlokalizowana w stolicy kraju Nuuk początkowo powiedziała, że będzie gościć u Vance, ale wycofał się w przeddzień wizyty. W poście na Facebooku firma stwierdziła, że konsulat U S A zadzwonił i zapytał, czy chce wizyty, a firma początkowo się zgodziła, ale potem wycofała. Po głębszym zastanowieniu poinformowaliśmy jednak konsulat, że nie chcemy jej wizyty, ponieważ nie możemy zaakceptować jej agendy i nie będziemy częścią pokazu prasowego, który oczywiście się z nią wiąże. Nie dziękujemy za miłą wizytę. Grenlandia należy do Grenlandczyków.
I to już jest oficjalna odpowiedź, ale ona ma ukorzenienie w czym? W tym, że narracja magowska jest wprost taka, że każdy chce być Amerykaninem. Wobec tego ci Inuici, żyjący sobie pod butem Danii, też chcą być prawdziwymi Amerykanami, ale nie mogą, puśćcie wzruszającą muzyczkę i my teraz ich wyzwolimy. To jest cały czas narracja repów, tylko wyciągnięta nie z tego powodu, że jest jakiś zły reżim, który nie pozwala biednym ludziom żyć, tylko jest jakiś zły reżim, który nie pozwala innym ludziom być Amerykaninami. To biorąc pod uwagę izolacjonizm, biorąc pod uwagę Powiedzmy, że luźny stosunek magowców do przedstawicieli P O C sprawia, że nie dziwię się reakcji Grenlandczyków.
Delegacja U S A miała również wziąć udział w Avanata Kimuseruwa, jednej z największych na świecie imprez psich zaprzęgów, ale ta wizyta została również odwołana. Właśnie z powodu niechęci lokalnych mieszkańców amerykańscy goście odwiedzili jedynie bazę sił kosmicznych U S A w Pituffik i wrócili do swojego kraju. Vance podczas spotkania z amerykańskimi żołnierzami stwierdził, że Dania nie nadała Grenlandii odpowiedniego priorytetu i nie wykonała dobrej roboty.
Teraz pewnie zapytacie, lepszy, ale o co temu kasztanowi biega? Już śpieszę z odpowiedzią. Tuż J D Vance, przez niektórych nazywany D J, wobec tego ja też praktykuję to nazewnictwo, doszedł do oryginalnej, niespotykanej myśli, że inne narody nie są w stanie dysponować swoimi zasobami, ponieważ tak się składa, że Grenlandia posiada zasoby tak zwanych minerałów rzadkich, ropy naftowej, no i nie zgadniecie, Dania z tego nie korzysta. A jak nie korzysta, to jest głupia i trzeba im ten teren zabrać. Kiedy to ostatnio słyszeliśmy? Hmm, luty dwa tysiące dwudziestego drugiego Putin? A jako pięknie żeśmy imperializm wskazali, to teraz skupmy się na tym, że przygarniał kocioł garnkowi. Moi drodzy, tak się składa, że wizyty głowy państwa, bądź też wicegłowy państwa są zaprojektowane w każdym calu. Jest zaplecze, jest ochrona, jest harmonogram. O tej godzinie robimy to, o tej godzinie robimy to. Nie przychodzą przypadkowi ludzie, tylko ściąga się ludzi, którzy są zaufani, którzy są sprawdzeni, którzy wiemy, że nie odpierdzielą szajsu i hmm, no nie wiem, na przykład nie wepchną kosy pod żebra wiceprezydentowi U S A. Jeżeli już ktoś na Grenlandii zawalił, to definitywnie Amerykanie. Ten program wizyty był robiony na odpierdol. Widać to poprzez sam fakt, że ściągali losowych ludzi. I żeby było jeszcze lepiej, nie udało im się. To tylko pokazuje, że administracja Trumpa jest tak zaczadzona swoją wizją, że tam już dawno nie ma kontaktu z rzeczywistością. Oni naprawdę myśleli, że jak tam przyjedzie D J Vance, to będzie witany kwiatami. Miliony ludzi wyjdą na ulicę, będą go wychwalać z flagami amerykańskimi, będą skandować U S A, U S A, błagać, żeby ich uratowali z łap Danii takie rzeczy. Oni naprawdę uwierzyli we własną propagandę. To jest dla mnie jedyny słuszny powód, dla którego został tylko jeden plan przygotowany, nie została poinformowana i zatrudniona firma awaryjna, nie ściągnięto zweryfikowanych cywili z wyprzedzeniem. Oni byli tysiąc sto procent przekonani, że wszystko, co mówi Fox News, to jest prawda. Na tym etapie mogę powiedzieć śmiało, jako gość, który posiada jakieś pojęcie o P R-ze, że mieli więcej szczęścia niż rozumu. Gdyby znalazł się tam jakikolwiek Grenlandczyk, który udawałby zainteresowanego, ale miałby powiedzmy, że właśnie niecne zamiary, mógłby w trybie natychmiastowym zbliżyć się do wice i zrobić mu bardzo mocny kuku. A wtedy, kto wie, może Vance nie wracałby z Grenlandii tylko i wyłącznie z bólem dupy, po pierwsze, że nikt się nie pojawił, a po drugie, że mu zmarzła, lecz może również z koniecznością kupienia nowego, wspaniałego garnituru, tym razem do trumny. Podsumowując, administracja Trumpa to jest jakiś szok. To jest dla mnie jakiś szok. To są ludzie, którzy nie posiadają jakichkolwiek pojęć o podstawach P R-u, przygotowują wizytę drugiej osoby w państwie na odpierdol i to wierząc stuprocentowo w propagandę swoich własnych mediów. Na tą wisienkę z gówna kładziemy koncept iście imperialistyczny, żeby nie powiedzieć aszystowski, czyli założenie, że jeżeli inne państwa nie korzystają tak, jak sobie my wymyśliliśmy ze swoich terenów, to mamy święte prawo je zająć. Ale moi drodzy, to nie jest tylko głos Vance'a, to nie jest tylko głos Maga, to jest głos Britain First, to jest głos Lepenowców, to jest głos Alternative für Deutschland, który mówi o Prusach Wschodnich, to jest głos konfederatów, braunistów mówiących o utraconych kresach wschodnich prawdziwej Rzeczpospolitej. To jest głos Hamasu, który twierdzi, że trzeba odzyskać święte miasto Jeruzalem, prowadzić koniecznie na całym świecie szariat. To jest głos Xi Jinpinga i Chin Ludowych, którzy stwierdzają, że trzeba wreszcie te zbuntowane prowincje z Tajwanu wziąć. I to jest wreszcie głos Putina, który twierdzi, że nie ma czegoś takiego jak Ukraina, tylko to jest część Rosji potężnej, co oznacza samo przez się, że trzeba teraz te regiony odzyskać. Te kreatury wszelkiego sortu wychodzą z założenia, że można zabrać terytorium innym ludziom tylko dlatego, że są, i tutaj powiedzmy sobie to wprost, według nich gorsi niż oni sami. I właśnie przez to swoje zacietrzewienie, okopanie w brodziku ideologicznym, oni sami swoje własne idee ośmieszają. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis. Tam znajdziecie link do mojego maila. Jeżeli chcecie podesłać temat, możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej.